Druga część nowości to produkty, które znalazły się w kalendarzu adwentowym, trochę rozszerzone. Zdrapkę z misiem Bogatkiem siedemdziesiąt zna już chyba każdy. Była tworzona z myślą o najmłodszych i na prośbę moich wspaniałych klientów powstały zdrapki z misiem z nieco większymi kwotami. Każda zdrapka jest dwustronnie foliowana i po zdrapaniu wszystkich pól będzie służyła za klasyczne wyzwanie. Mamy tu misia Bogatka sto siedemdziesiąt, misia Bogatka dwieście siedemdziesiąt, a w klimacie nadchodzącego święta zakochanych powstała też zdrapka miś i misia Bogatkowie na łączną kwotę trzysta na przykład złotych. Drugą odsłonę ma również gra z misiem, tym razem nie spacer, a randka z misiem Bogatkiem. Jest ona na nieco większe kwoty niż wersja pierwsza, która była tworzona z myślą o dzieciach. Tutaj również oprócz dwustronnego statusu i koperty znajdziesz uroczy pionek miś. Postanowiłam też do stałej oferty wprowadzić cały świąteczny zestaw oszczędnościowy z uroczym motywem piernika. Święta Bożego Narodzenia potrafią mocno obciążyć budżet domowy. Przekonałam się o tym boleśnie w grudniu. Mimo odkładania na ten cel w kosztach rocznych, znacznie przekroczyłam założony budżet. Dlatego teraz od początku roku w przyjemny sposób będę odkładać na ten cel. Zestaw jest bardzo bogaty, zawiera aż szesnaście elementów. Znajdziesz w nim stronę tytułową do wpięcia, budżet świąteczny, w którym określisz, ile funduszy potrzebujesz oraz rozpiszesz w nim listę prezentów. Następnie dwie zdrapki, jedna na sto, a druga na dwieście na przykład złotych. Dwa wyzwania, w których samodzielnie określisz wartość okienka, pięć wyzwań prezent dla i grę oszczędnościową, która zawiera w sobie trzy osobne zabawy. Mam nadzieję, że podobają Ci się nowości z tej części, a ja już zapraszam na ostatnią, trzecią część.